Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Agro Wymysłowo i witam was chyba w trzecim już vlogu na kanale. Tutaj i jeśli chcesz nowy film, nowe filmy, tutaj masz czerwony przycisk, przyciśnij go tam na dole i dołącz do nas. Zapraszam do oglądania. Tutaj sobie leci tutaj Ursus T360 z rozrzutnikiem. Niedługo podejdziemy sobie tam trochę bliżej. Ale on chyba jedzie już tutaj tam, ale już tutaj nie włączył. Podejdziemy sobie tam bliżej trochę. Tam bliżej sobie podejdziemy. O, czekaj. Włącza i leci. Leci oborniczek. O, ruchy, ruchy. Coś tam nie poruszył tak bardzo chyba teraz. Leci. Powolutku jedzie. Że podejdziemy sobie tam bliżej. Jedzie sobie 30, 60 znaczy się. Rozrzutnik nazywa się Polmot Warfarma 3,5 tonowy, ładowność. Dzisiaj mamy 14 kwietnia, albo 13, nie wiem. Chciałbym zobaczyć. 13 kwietnia dzisiaj. Tam macie pług, będzie to też orane. Będzie orla. Tak. Teraz pójdziemy sobie trochę tam na drugą stronę, bo tam jest zaorane. Jak widzicie, tam jest zaorane, więc tam sobie przejdziemy. Tutaj sobie przejdziemy. Idziemy spokojnie. A następna tutaj nie musi okrążenie zrobić, nie wiem. Chociaż nie, bo tutaj tu jest zaorane, a tu jest niezaorane, przepraszam. No. I tutaj jeszcze trzeba to w gównie, znaczy się w oborniku to przewieźć. Z tego będzie perspektywy. Z tej perspektywy będzie. Dajcie, usiądziemy sobie albo ukucniemy. Spokojnie.
Vlog będzie tak trwał, nie wiem. Chyba że go podzielimy na kilka części. O. Coś tam się stało. Teraz będzie ładowanie. Ładowanie będzie Zetorkiem. Zetorek to 9641 Forterra. I tutaj macie tą pryzmę. Tutaj macie tą pryzmę, tutaj macie po Kverneland. Trochę wiecie, zmniejszę. Nie, trochę za ten. Trochę zmniejszę ten. I podejdziemy sobie tutaj, jak będzie ładował. O. Popatrzymy sobie. Hop. Podejdziemy trochę bliżej. Teraz lepiej go widać. I druga wrzutka. Druga wrzutka. Może podejdziemy troszeczkę bliżej jeszcze. O. Trzeba sprzątnąć jeszcze tą pryzmę. Ale widzicie, to jest po gorczycy. To jest ten. Dobra. Teraz odpalamy dalej. Patrzcie, jakie te kolorki są dobre. To ładnie wygląda. Ogólnie sobie ustawiłem na 1080p i 60 fps. No. Znaczy klatek na sekundę. Dobra. Zrobimy kolejną pauzę. Tutaj pryzma. Pryzma. Tak.
Motorek. Patrzcie, jak pięknie. Ogólnie dzisiaj dzień nie jest aż tak ciepły. Bodajże Wielkanoc była cieplejsza. Ale tutaj, jak widać, o, jedzie sobie teraz Ursusik z powrotem. Tutaj. O. Zbliżenie efektowne. Nie będziemy siadać, ale będziemy tak nagrywać. O. Wypierdzielaj, mucho. O. Teraz trochę wam z bliska nagram. Tak. Pam, pam, pam. Tu, tu, tu. O. Wrzutka. Droga. Tutaj już bardziej zrobione tak jak ten. Możemy tu sobie ten. Teraz z tego miejsca. Tutaj pewnie jeszcze pojedzie tak dwa razy i zacznie orać. Dobra. Odejdziemy trochę z dalszej odległości. Teraz z tego momentu.
Dobra, tak. Już załadowana przyczepa. Zobacz rozrzutnik i sobie teraz leci. Teraz takie ujęcie bliższe trochę. No, kurde, ja chciałem powiedzieć ujęcie blisko traktora. Właśnie. Teraz będzie w drugą stronę jechał. Ogólnie jeszcze tak wam powiem, że film z obornika tego pełnego będzie i film z buraków cukrowych też będzie. Tak. Owszem, będzie. Mogę wam to obiecać. Dzisiaj akurat nie będę nagrywał filmu z siania, bo prawdopodobnie może nie być. Ale jutro może. O. Wow. To nawet całkiem nieźle zrobiłem, bym powiedział.